Godzina 6 rano. Czekam na swój PKS. Jedziemy za chwilkę na teledysk. A miejscowość Popowo dzisiaj. A wyruszamy, jedziemy do stolicy nagrywać, mam nadzieję, bardzo fajny teledysk. Co z tego wyjdzie, sami zobaczycie. O, słyszę, że chyba nadjeżdża mój tramwaj. No dokładnie, jedzie mój tramwaj. Także zobaczcie. Jest. Przejechał. Co on ma u góry? Cofa się. Ciekawe, co będzie miał na swoje wytłumaczenie, że jest opóźniony. Dzień dobry, co pan powie dzisiaj?
Dzień dobry. No powiem ci, że 6:30, więc jedziemy.
<laughs> 6:30 musi być Cierpińskiego. <laughs>
Słuchaj, no ale jak zwykle zaspałeś.
No, tylko i wyłącznie moja wina. Czekamy na Łukasza.
Podjeżdżamy po pana Łukasza. Pan Łukasz jak zwykle spóźniony, niewyspany, spóźniony. My jesteśmy na czas, ale zawsze jest jedna osoba, która wstać z łóżka nie może. Taką osobą jest kto?
Terpi?
No, także zobaczcie za chwilkę, jaki wyjdzie i od razu zrzuci winę na nas. Że niby ja albo Kamil, od razu będzie zrzucona wina na nas, że to jesteśmy za późno. A my na czas.
Jak zwykle musimy czekać.
Godzina przed czasem. Mieliśmy być o 7, a jest za 4 siódma. Zobaczcie.
Co? No, wiedziałem. Ile masz zamiar spać?
No, to tu mam spać zamiar, tu mam przytrzymać chwilę, ja pójdę sobie po walizkę.
Tak.
Dobra.
Przyznaj się, dlaczego tak długo spałeś? <laughs> Bzdury gada. Zobaczcie, już idzie, już idzie i zaraz na nas zgoni winę.
Wiem, że wracamy jutro, nie?
Ja pierdzielę. Słuchaj, no. No ja sobie kupię majtki w galerii.
Spodenki wzięliście? Kąpielówki?
Spodenki obowiązkowe, jak zawsze.
Ja tam kąpielówek żadnych nie brałem.
Bez.
To jest bez dyskusji.
Wyłamał się.
Nie brałem, bo ja...
No to teraz, Łukaszu, przyznaj się, dlaczego jesteś zaspany.
Nie, to ty jesteś spóźniony, zaspany.
Co to masz?
Ja jestem na czas.
Wiesz co, to bluzę wziąłem tylko.
No i tak się pakujemy na teledysk.
Co do koszyka?
Jedziemy na teledysk, rozmowy poważne męskie, nagle cisza się zrobiła, zobaczcie, co to gadka.
Według
O czym mówiłeś?
O życiu.
O czyim?
Twoim?
A dlaczego o moim?
Bo za dużo pracujesz.
O, Kamil?
Ja? Ja za mało pracuję, widzisz.
No i widzicie, pogodziliśmy wszystkie priorytety życiowe. Jedni pracują za mało, drudzy za dużo.
Dzisiaj czwartek, a ja...
A doszliśmy do wspólnego wniosku, że tak naprawdę nie warto pracować.
Nie warto pracować, dlatego w czwartek sobie jedziemy.
Jest 500 plus.
Jedziemy, słońce pięknie, po co pracować?
Jest 500 plus, więc po co pracować, nie?
Jest 500 plus.
Jest 500 plus. To widzicie, to jest podejście poważnego człowieka, Łukasza. On nie wie, czy zainwestować w tę gałąź, że tak powiem, społeczną. Nie chciałby umoczyć, wiecie, o co chodzi, nie? Także Łukasz takie rzeczy.
Panowie dojechali
Jesteśmy cali i zdrowi, jesteśmy w Warszawie, panowie i panie. A panowie są tutaj z nami,
Także idziemy teraz szukać naszego realizatora dzisiejszych zdjęć.
Tak, chyba kebaba.
Mam nadzieję, że znajdzie. Oczywiście Łukasz od 6 rano mu, jak tylko się spóźni, jak tylko zaspał, mówi cały czas o kebabie. Także już wiemy, dlaczego zaspał, nie? Dobra, widzimy się oczywiście. Łukasz głodny, zobaczcie.
A czemu swojego nie filmowałeś, jak zamawiałeś?
Ja nie zamawiałem. No, także zobaczcie, Łukasz oczywiście zgłodniał. Pierwsze co, turecki kebab musi być. Podobno dzisiaj zje z mięsa, z... Ogólnie pamiętacie, jak byliśmy przy kebabie, zobaczcie, kto dzisiaj oczywiście najwięcej je.
Wiadomix. Aż mu kapie.
No gdzie ten autobus?
Pokaż, Łukaszu, co ty masz? Zobaczcie, ja nic nie jem, figurę trzymam, Kamil to samo, a Łukasz, zobaczcie.
Slim fit.
A Łukasz o, schód i proszę, od razu zaczął sobie pozwalać, także ja...
Ale słuchaj, na wyjeździe mówi, że się nie liczy.
Na wyjeździe się nie liczy, powyżej 100 km się nie liczy, jak jest inny numer kierunkowy też się nie liczy, także...
Tak. Ciekawe, co ty się powie.
<laughs> Także zobaczcie, kto najwięcej je, o. Nie, Łukasz? Jesteśmy już prawie że na planie, czy praktycznie na planie. Za mną główni bohaterzy, jeszcze nie wiedzą, że ich filmuję. Z boku Kamil, Łukasz, Mateusz. Także zobaczcie, cały czas coś robimy. Zobaczymy, jak się czuje dzisiejsza modelka Gabrysia. Ciekawe, co powie.
Wiesz, napis
Cześć.
O, cześć!
Jak się czujesz na planie dzisiejszego teledysku?
Bardzo dobrze. Widzę, że jestem cała rozczochrana tutaj.
No, także jest wiatr we włosach, jest fajnie.
Tak, bardzo fajnie.
Ile już, co już dzisiaj nagrywałaś?
Co już dzisiaj nagrywałam?
Jeszcze nic, okej.
<laughs> Chyba siebie w swoim telefonie.
Dobra, przejdziemy teraz do Krzyśka.
Cześć.
Krzysiek, pierwszy teledysk, drugi, piąty, dziesiąty, może setny?
Teledysk pierwszy.
Pierwszy. Stres, trema czy nie ma?
Trochę na pewno.
Trochę na pewno. Fajną ci partnerkę załatwiliśmy?
Bardzo fajno.
<laughs> Bardzo fajną. Oboje są z Białegostoku, także naprawdę będzie ciekawie, fajnie. A zobaczcie, co się będzie działo jeszcze za chwilę. Idzie nasz menadżer, nawet o tym nie wie, że jest filmowany. A on jest w tym miejscu. Ciekawe, czy już mnie wyczaił, czy jeszcze nie. Jeszcze nie wie, o kim mówię. Dzień dobry. <laughs> Siemandero. Kochani, kolejna godzina oczywiście planu zdjęciowego do piosenki pod tytułem Poziomki.
Poznałeś. Zrobię tutaj. Jedziesz tam czy jedziesz stąd?
W Warszawie cały czas ekipa jest na miejscu. Zobaczcie, Plac Piłsudskiego, Warszawa. Łukasz w tym momencie jakąś taksówkę zamawia.
Do której zejdzie nam? No nie wiem, no nie jestem w stanie ci powiedzieć do 18 minimum.
Do 18. Maksimum. No, także cały czas coś nagrywamy, zobaczcie.
Dzwoń, jak będziesz tu już gdzieś bliżej.
Pogoda jest piękna, coraz goręcej, a my dajemy radę.
No.
Zobaczmy, co robią chłopacy. All Interactive, panowie, jak się czujecie na planie?
Bardzo dobrze, jest ciepło.
Bomba. No, także wystarczy.
Duszno i porno, jak zwykle.
Porno jak zwykle, także jest fajnie. Krzysiek cały czas zadowolony, podoba mu się Gabrysia.
Tak jest.
Gabrysi zobaczymy, czy się podoba Krzysztof, czy też nie.
Zobaczymy, czy się podoba.
<laughs> Także lecimy dalej. Kochani, kolejne miejsce oczywiście naszego dzisiejszego planu teledysku. Na miejscu rower.
Łukasz. Kamil coś tam jeszcze robi. Nie wiem, czy go widać. Łukasz jest delikatnie opalony. <laughs> Ale jest również Gabi i Krzysiek.
Rumieńców za to. Cześć.
No i co, powiedzcie, gdzie teraz jesteśmy? Tak na szybko. Ja jako warszawianka.
Jako warszawianka jest.
<laughs> Żartowałem.
Słoik!
Jako słoik.
<laughs> Jako słoik, tak. Gdzie jesteśmy i co będziemy robić?
Czy wek już?
Nagrywać klip.
No.
Jesteśmy pod muzeum
Jakim?
Kopernika.
No właśnie. Także idziemy teraz robić bardzo fajne doświadczenia. Będziemy oglądać gwiazdy, a gwiazdy na niebie są dwie, czyli Łukasz i Kamil.
Bez gwiazdy nie ma.
<laughs> Słuchajcie, kochani, kolejna godzina oczywiście planu teledysku Poziomki. Ekipa filmowa All Interactive. Gdzie jesteście? Pokażcie się. <laughs> Schowali się. Formacja SELFIE. Gabrysia, Krzysiu. Jest także Kozi. <laughs> Także kochani, Warszawa, centrum miasta, teraz oczywiście bulwary. Także kręcimy, kręcimy, pogoda nie sprzyja, ale my dajemy radę. Trzymajcie się, cześć! Kochani, kolejna godzina oczywiście teledysku. Warszawa. Powiedz Łukasz coś więcej.
No jest super, stolica.
Stolica.
Lica.
Stolica. Ekipa oczywiście jest z nami cały czas. Oczywiście All Interactive. Like this.
Okej.
A wiesz?
Co się dzieje? Coś się stało.
Są również oczywiście osoby, które być nie powinny, ale są.
Ja mogę zaraz jechać.
No właśnie.
Nie ma problemu.
Ale są też oczywiście główni bohaterowie, czyli Gabrysia.
No może Krzysztof?
I Krzysztof, tak. Także wszyscy są szczęśliwi. Jest jeszcze kolejna osoba, która dojechała. Muzyka za chwilę będzie. Jest jeszcze oczywiście Mati. Pomachaj do ludzi.
Buongiorno.
Buongiorno italiano.
Buongiorno italiano, signorita muchacho. Citry?
Kochani, kolejna godzina oczywiście teledysku w Warszawie. Z nami DJ Fajbek.
Siema.
Oczywiście Kozi.
Jest?
Jest Krzysiek.
Cały czas?
Łukasz coś tam mówi. Łukaszu? A no to
W garderobie jest, nie przeszkadzaj.
tak, jest garderoba. Komuś coś tam pytałem, ale najważniejsza osoba dzisiaj, podczas dzisiejszego dnia, Marcin. Co żeś wymyślił? Powiedz.
Że jest czwartek i trzeba kończyć.
No, też tak myślimy. <laughs> Hajs się ma zgadzać, nie?
Tak, dokładnie. I czas.
I czas.
<laughs> Czas i hajs.
Miało być do godziny 20, jest za 20, wyrobimy się, także jest pięknie.
No.
Także słuchajcie, kochani, oczywiście oficjalny fanpage SELFIE. A jeszcze jedna osoba, Mateusz. Mateusz się schował. Jest też w garderobie. Byłeś czy nie? Ile pracowałeś w czerwcu? A ile w lipcu?
Nie ma czym się chwalić.
<laughs> A ile w lipcu? Nadrobiłeś? No właśnie. Także kochani, oczywiście z formacją SELFIE nie ma opierdzielania się, jest oczywiście zapierdziel. Dzisiejszy teledysk, mam nadzieję, że wszystkim wyjdzie tylko i wyłącznie na plus. Chłopacy nawet mają mnie gdzieś, ale cóż, mam nadzieję, że wy to docenicie i spotkamy się na gdzie? Na koncertach. Hej. Słuchajcie kochani, już godzina 20:30. Kończymy nagrywać oczywiście teledysk. Na planie wszystkie najważniejsze osoby.
Co niektóre już osoby już nie wytrwały. Łukaszu, jak dzisiejsze wrażenia z teledysku? Z planu?
Ogólnie szkoda, że się tablet zgubił.
Fajnie, okej.
Zatopił!
Zatopił. Mateusz, co powie?
Co ja mogę powiedzieć?
<laughs> Tak, to było to.
<laughs> Teledysk będzie na pewno zajebisty.
Krzysiek?
Sami zobaczycie.
Właśnie, chyba to jest wystarczające, co można powiedzieć. Kamilu, co zauważyłeś dzisiaj na planie?
Fajne dupy.
Fajne dupy. Tak, <laughs> kochani, formacja SELFIE już po oczywiście nagraniach wszystkich, które już mogły być dzisiejszego dnia.
Ale to same męskie.
Cały dzień, 14 godzin na planie. Zobaczcie, same fajne męskie tyłki. <laughs> Mianowicie Łukasz, co powiesz, Łukaszu?
Ale co?
Dobra, okej, wystarczy. Krzysiek?
Sami zobaczycie.
Co będzie, tak jest. Mateusz, co jeszcze powiesz? Dodasz coś od siebie?
Teledysk będzie na pewno zajebisty, to jest pewne. Tak więc się przygotujcie na to.
Kamilu, zauważyłeś coś ciekawego dzisiaj na...
Jedziemy coś zjeść.
O, <laughs> także widać, kto co lubi. Jest jeszcze All Interactive, Marcin.
Ja chciałem zaprotestować, bo mnie obsrał gołąb, nasrał mi prosto na głowę. To jest po prostu niefajne, to było niemiłe.
Ale protestujesz przeciwko komu albo czemu?
Komu?
Tym skrytożercom parówkowym i gołębiom srającym.
O, fajnie. O, fajnie, fajnie.
Jebać te gołębie pierdzielone.
<laughs> Także powiedz...
Petycję musisz napisać, żeby gołębie nie srały.
A! I mi porysowali tablet i mówię to tak!
Kto? Który?
A, to ten.
Który to był?
No.
Słuchajcie,
Czym, Marcin, czym?
Nie, nie no, to jest skandal, to jest skandal!
pamiętajcie, telewizja kłamie, ja zawsze
Skandal.
Wystawisz fakturę.
mówię prawdę. <laughs> Wystawię, wszystko pójdzie na lemon. Trzymajcie się, obejrzyjcie oczywiście efekt naszej ciężkiej pracy dzisiejszej w Warszawie, w stolicy. My jesteśmy Słoiki, pozdrawiamy, cześć. Kochani, godzina 21:30, oczywiście formacja SELFIE już po nagraniach. Ja, mój pierwszy posiłek dzisiaj, w ciągu dzisiejszego dnia. Zobaczcie, kto je najwięcej. Oczywiście Łukasz, także nie ma <laughs> nic więcej do powiedzenia. Mianowicie Łukasz, co jesz dzisiaj?
Zupę i piję wodę.
No właśnie. Zobaczcie, Kamil, biedny, też od samego rana nic nie jadł. Teraz dopiero co je.
Pyszna zupka cebulowa.
No właśnie. Ja też dopiero pierwszy co? Rosołek. Za chwilkę będzie szorma. A Łukasz co tylko mógł, to od razu oczywiście jadł. Także jak widzieliście, efekty naszej dzisiejszej pracy będą niebawem. Marcin, mam nadzieję, się postara, jestem przekonany. Także poziomki będą naprawdę, będą się słuchały i oglądały. Trzymajcie się.
Będziemy zrywać.
Będziemy zrywać. Hej!